Jest w tym odrobina prawdy, tak jak jestem odrobiną społeczności lokalnej ziemi namysłowskiej, czyli powiedzmy mamy tutaj 40 parę tysięcy ludzi, to jestem jednym z 40 tysięcy paru powodów, aby tą drogę remontować. To oczywiście troszkę żartem pytanie było postawione i żartem odpowiedź, ale w istocie, jeżeli mamy mieć wysoki standard życia, jeżeli mamy być mobilni, dojeżdżać do pracy, załatwiać wszystkie swoje sprawy, no to musimy mieć nowoczesne drogi. Ta droga, która odcinkami kroczy w kierunku Namysłowa i niedługo będzie przebudowana na kolejnym dużym etapie pomiędzy miejscowością sąsiednią Jastrzębie a Namysłowem, no po prostu powstaje jako zupełnie coś nowego, jako standard europejski, standard, do którego powinniśmy, do którego zmierzaliśmy tyle lat przecież, bo przecież ta droga należała do najgorszych, najtrudniejszych do przejechania, a teraz jest rzeczywiście drogą piękną, aż trudno pomyśleć, że mogło być kiedyś inaczej. Tak szybko się przyzwyczajamy do tego, co jest nowe, eleganckie, wygodne i estetyczne. Został bardzo trudny odcinek poprzez park, w rejonie Parku Angielskiego w Pokoju rzeczywiście. To jest chyba najtrudniejszy odcinek, bo tam mamy nie dość, że bardzo trudne warunki hydrologiczne, gruntowe, to jeszcze jesteśmy w obszarze ochrony konserwatorskiej Parku Angielskiego. No i tam to rzeczywiście będzie wyzwanie. No, znowu będą objazdy niestety, bo tutaj ta droga ma to do siebie, że w zasadzie nie ma alternatywy do podróżowania, trzeba bardzo długimi objazdami jechać, więc duża część mojego życia publicznego, zawodowego upłynie mi na objazdach, no ale co zrobić? No, taki jest koszt, trzeba to przeżyć. Tak jak to jest możliwe, to Zarząd Dróg stara się przebudowywać to odcinkami w ten sposób, że pół jezdni, pół jezdni, no ale są odcinki, tak jak tutaj w Jastrzębiu, za Jastrzębiem, że niestety się nie da, trzeba budować drogę w całości, całą szerokością i wtedy te objazdy są rzeczywiście dotkliwe.